Dzisiaj chciałem zaprezentować militarne rękawiczki z chińskiego sklepu Banggood. Przychodzą w takim oto woreczku rozpinanym. Ja wziąłem czarne, ale oczywiście są zielone czy moro. Wykonane bardzo fajnie, solidnie. Tutaj to jest plastik. Dość taki twardy, mocny, nie ugina się. Można nimi coś przywalić i nie połamać sobie kłykci. Tutaj na palcach też są wzmocnienia. Zapięcie jest podwójne, tutaj na nadgarstek, a to na samą dłoń. Ja je kupiłem z myślą o łańcuchach w Tatrach, ale oczywiście nadają się do jazdy na rowerze albo jak ktoś się bawi w paintball czy tam A S G. A teraz pokażę, jak leżą na dłoni. Wziąłem L-kę, a nie mam specjalnie dużych dłoni, także jak ktoś ma duże dłonie, to proponuję X L-kę, bo L-ka może być lekko za mała. No to poprawię. Także tu są wzmocnienia, troszkę jakiejś gąbki amortyzującej. Tutaj elementy oddychające. To jest ten twardy plastik. Leżą całkiem nieźle.